Opowieść, część 5. Otworzyła oczy. Pierwsze, co spostrzegła, to fakt, że siedzi na ławce przed jakąś chatką i otacza ją las oraz dźwięk śpiewających ptaszków. Mimo że nie widziała swojego odbicia, to czuła, że jest młodą dziewczyną, ale nie sobą. Otoczenie było wyraźne, ale jakby w ciągłym ruchu. Tam, gdzie stało drzewo, po chwili był już ścięty pień. W miejscu przekopanej gleby po chwili rosło zboże, a potem widniało ściernisko. Obok niej usiadł mężczyzna. Kochała go. Otarł pot z czoła po ciężkiej pracy i objął ją czule. Siedzieli razem, wsłuchując się w dźwięki swoich oddechów przy akompaniamencie natury. Zaczęły pojawiać się dzieci. Spojrzała w dół, gdzie wcześniej widziała spoczywające na piersiach dwa złote warkocze. Nie było ich. Włosy miała schowane pod chustką, a mężczyzna wciąż trwał u jej boku. Była przepełniona szczęściem. To było przedziwne uczucie, którego, będąc nóżką, nigdy nie zaznała. Niespodziewanie obraz się urwał i już po chwili znajdowała się we wnętrzu chatki. Bardzo chciała wrócić do poprzedniej sytuacji, ale nie było to w jej rękach. Wszystko działało samoczynnie. Wrzuciła kilka ususzonych roślin do kociołka z wrzącą wodą, a następnie sięgnęła po przygotowane liście kapusty i odwróciła się. Na taborecie siedział staruszek, przed którym ukucnęła i zaczęła nakładać liście na jego spuchnięte kolano. Będzie dobrze, powiedziała z uśmiechem, który został odwzajemniony. Obraz się rozmył. Szybko wszystko zaczęło stawać się chaotyczne. Zobaczyła przez dłuższą chwilę nieprzychylne spojrzenie ukochanego. Po chwili, czując skrępowanie całego ciała, usłyszała swój krzyk i poczuła zatrważający lęk. Pod natłokiem własnych emocji i emocji ludzi, których obecności nie widziała, lecz czuła, coraz mniej obrazów była w stanie określić. Nagle jej ciało otulił chłód. Patrzyła z nadzieją w majaczący w oddali jasny punkt, lecz stawał się on coraz mniej wyraźny. Minęło kilka godzin od ostatnich krzyków pogrążonej w dziwnym śnie nóżki. Baba siedziała z przymkniętymi oczami tuż obok, w powietrzu unosił się ciężki zapach kadzidła. Babo, rozległ się cichy głos nóżki. Baba podskoczyła w krześle. Ja utonęłam.